Podczas niesławnej Nocy Czarnych Noży śmierć poniósł wielki Godwyn Złoty, pierworodny syn królowej Mariki Wiecznej. Była to pierwsza w historii śmierć półboga, która zatrzęsła w posadach ziemiami pomiędzy i była preludium do dalszych, dramatycznych wydarzeń. Za zamachem na życie słynnego półboga stała niezwykle tajemnicza grupa zabójców, która zyskała przydomek Zabójców Czarnych Noży. Przydomek ten pochodził od specyficznego rodzaju broni, którą się posługiwali, czyli czarnych noży. Jaką tajemnicę skrywały w sobie noże zabójców i dlaczego były aż tak potężne? Drużyna zabójców, która zakończyła żywot słynnego półboga, używała dość specyficznie wyglądających sztyletów, czy właśnie noży. Sam opis przedmiotu w grze określa ich kształt jako dziwny. Zakrzywione ostrze o ciemnym kolorze nie byłoby jednak bardziej śmiercionośne niż każdy inny rodzaj broni tego typu, gdyby nie moc, jaka została w nie tchnięta. Ostrza nasycone były potężną mocą runy śmierci. I jak pewnie wiesz, fragment runy został wykradziony jej strażnikowi, Maliketowi, a następnie wykorzystany podczas tajemniczego i mrocznego rytuału przez wiedźmę ranni. Jego efektem było właśnie stworzenie broni na tyle potężnej, że mogła uśmiercić istoty tak potężne jak półbogowie. Nie chodzi tutaj jednak o sytuację, w której zwykły nóż stawał się tak potężnym narzędziem, że był zdolny przebić skórę półboga, zadając mu rany, których efektem byłaby jego śmierć. Było to trochę bardziej skomplikowane. Otóż nieobcy jest ci pewnie często poruszany w fabule motyw pisanej czy przeznaczonej śmierci, czyli tak zwanej destined death. Angielskie nazewnictwo jest tutaj raczej częściej używane. Przeznaczona śmierć oznacza śmierć całkowitą, kompletną, której efektem jest uśmiercenie ciała i duszy. Taka śmierć jest gwarantowana właśnie przez runę śmierci. Usunięcie runy śmierci z eldeńskiego kręgu przez królową Marikę zagwarantowało wszystkim, w tym jej dzieciom, nieśmiertelność, czyli ogólnie ludzie i półbogowie nie umierali. Nie oznacza to jednak, że nie mogli zginąć, na przykład od ran. Jeśli postawić by przed Godwynem silniejszego przeciwnika, Godwyn formalnie mógłby zginąć od obrażeń, a jego dusza trafiłaby do Złotego Drzewa, gdzie oczekiwałaby na powtórną reinkarnację. Ranni, która przygotowała i wykonała rytuał tworzenia czarnych noży, chciała wyzwolić się spod kontroli dwóch palców i wyższej woli. Wiedziała, że aby tego dokonać, musi pozbawić się swojego własnego niebiańskiego ciała, lecz zachować duszę. Z uśmierceniem ciała, jak już wiesz, nie byłoby problemu, ale dusza wiedźmy powędrowałaby do drzewa. Gdyby wykorzystać runę śmierci, której moc zawarta była w czarnych nożach, zabrałaby ona także duszę wiedźmy. I tutaj właśnie wkracza na scenę sposób wykorzystania czarnych noży. Po obezwładnieniu Godwyna Złotego na jego plecach za pomocą noża zabójczyni wycięła połowę przeklętego znaku śmierci, czyli półkole, podczas gdy na ciele wiedźmy ranni wycięto drugą połowę znaku. Pisana śmierć, której moc uwolniły noże, zadziałała poprawnie, całościowo, uśmiercając ciało i duszę, gdyż oba półkola wycięte na ciałach półbogów tworzyły cały symbol znaku śmierci. Jednak uśmiercone ciało należało do ranni, a dusza do Godwyna.
I właśnie to było prawdziwą mocą czarnych noży. Nie tyle, że nóż stał się potężnym artefaktem siejącym zniszczenie pośród bogów. Miały w sobie moc runy śmierci, to fakt, ale tylko ich odpowiednie i synchroniczne wykorzystanie dało oczekiwany i zaplanowany efekt. Czarne noże są oczywiście możliwe do zdobycia podczas rozgrywki, jako że zabójcy ich używający nadal czają się w ziemiach pomiędzy i mogą być twoimi oponentami, jeśli odnalezieni. Twój zmatowieniec nie może jednak powtórzyć za ich pomocą wyczynu wiedźmy ranni z przeszłości. No a jeśli przygotowany materiał przypadł Ci do gustu i chciałbyś zobaczyć więcej podobnych w niedalekiej przyszłości, to koniecznie daj mi o tym znać, zostawiając łapkę w górę i klikając subskrypcję. A tymczasem do usłyszenia!